Uwaga, pierwsza próbka. Mhm. Tak?
Super!
Brawo! Bardzo, bardzo ładnie, tak.
Brawo, chodź. Pięknie, chodź, tak. Ale dobrze.
Tak, super. Następna próbka.
Sprawdź. Super!
Brawo!
Brawo!
Super.
Chodź.
Już idź. Tak, tutaj przykleiamy następną próbkę wyżej ciutkę. Komenda startowa.
Sprawdź. Super! Brawo!
Brawo!
Nie musisz zgryzać.
Bardzo ładnie.
Chodź.
Tak, proszę odejść.
Chodź, Pradunia.
Tak? Tutaj.
To temu, że ona, wiesz, już częściej to robi, to też już.
Tak, proszę. Ale ładnie już teraz zrobię.
Prada, sprawdź. Super! Ale jesteś bez szybciutka.
Brawo! Brawo! Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Brawo, chodź.
Tak, tutaj z boczku kładziemy. Może tutaj postawimy, a tu będzie lepiej widać.
Będzie widać bardziej.
Tak.
Sprawdź. Super!
Brawo! Bardzo super.
Brawo, chodź. Pięknie.
Tak. Tutaj próbeczka teraz na niższym poziomie.
Sprawdź.
Mhm.
Sprawdź. Prada. Super!
Brawo, bardzo ładnie.
Dobrze, pięknie. Chodź. Koniec, super.
Bardzo ładnie Pradusia.